Witam serdecznie. Nazywam się Ania Dąbrowska, a obok mnie stoi Peugeot Expert w wersji Long z rocznika dwa tysiące siedemnastego. Prezentowane auto dostępne jest w ofercie wynajmu w największej ogólnopolskiej sieci wypożyczalni aut dostawczych Kangoor. Peugeoty Experty z pakietem Look pozwalają dostarczyć ładunek nie tylko na czas i miejsce, ale również zrobić to z klasą. Niepozornie wyglądający, średniej wielkości bus pomieści trzy europalety o masie do tysiąca dwustu pięćdziesięciu sześciu kilogramów. Maksymalna długość przestrzeni ładunkowej to dwieście osiemdziesiąt sześć centymetrów, natomiast szerokość nad kolami wynosi sto dwadzieścia pięć centymetrów. Wysokość załadowanego auta nie przekracza dwóch metrów, dzięki czemu bez problemu wjedziemy nim do garażu podziemnego. Średnie spalanie auta to pięć przecinek sześć litra w cyklu mieszanym. Na pełnym sześćdziesięciodziewięciolitrowym baku można pokonać zatem spokojnie ponad tysiąc kilometrów. Auto posiada w środku dużo przestrzeni, jest tu dużo miejsca. Mamy również podręczne półki, jak i schowki. Fotel jest bardzo wygodny dla kierowcy. Mam również podłokietnik. Mogę ze sobą zabrać jeszcze dwóch pasażerów. Peugeot Expert w wersji Long dostępny jest w wypożyczalni Kangoor od dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych netto za dobę w ofercie długoterminowej. Natomiast zwykłe dzienne wypożyczenie takiego auta to koszt w granicach od stu pięćdziesięciu do dwustu złotych netto za dobę. Zapraszamy do skorzystania z naszej oferty i na stronę internetową w w w kropka kangoor kropka p l.